Pani Ewa, chciałabym jako emerytka usłyszeć, co zrobi pan dla emerytów. Czy zniesie opodatkowanie nędznych emerytów?
Zniosę. Zniosę, bo to jest oczywiście absurd, żebyście państwo byli tak rżnięci na kasie przez całe życie, <laughs> przymuszeni, chcieli czy nie chcieli, prawda? Nawet tych pieniędzy swoich nie oglądali, bo to tam gdzieś pompy ssąco tłoczące systemu ucisku <laughs> fiskalnego zabierały te pieniądze i przesyłały do tej piramidy finansowej, jaką jest ZUS. I to raz, dalej podatki płacone całe życie we wszystkim, co się kupi i co się sprzeda, tak? Wszystkie transakcje opodatkowane. No i na koniec jeszcze płacić podatek od pieniędzy, które się otrzymuje, dlatego że się wcześniej było przez całe życie opodatkowanym. Jeden wielki absurd. Ale idę dalej. Piramida ZUS do demontażu, ZUS do wygaszenia. Zrealizować dawne zobowiązania, nie zaciągać nowych. Nie wciągać młodzieży polskiej, przedsiębiorczej, zaradnej, łebskiej do piramidy finansowej, z której nic nie będą mieli. Poza teraz złudzeniem jakichś profitów na starość pogodną, ale w ogóle nie będzie tej pogodnej starości. Każdy to wie. ZUS się nie bilansuje. ZUS nie wypłaca państwu, pani szanownej, pieniędzy, które pani gdzieś tam kiedyś odłożyła, oni je przechowali w jakiejś śwince skarbonce i teraz pani oddają, tak jakby pani sama nie mogła ich sobie trzymać na półce. Nie, ZUS przeżera. Natychmiast, na bieżąco, prawda? Przeżera te pieniądze, roluje się dywanik, przepompowuje się z budżetu państwa miliardy, dziesiątki miliardów rocznie, żeby dopełnić tę studnię bez dna, a ona i tak przecieka. PIT, CIT do likwidacji, ZUS do wygaszenia.